Zostaw, zostaw, już tam pociągnąłeś, to zostaw. I czasami jest tak, że człowiek przechodzi i nagle dostaje oświecenie. O Boże, ja już nagle się nie boję. Ja już nie muszę czegoś tam robić. Ja już nie muszę palić papierosa. Ja mogę iść do szefa i poprosić o podwyżkę. Bo do tej pory nie śmiałem. Prawda? Nagle gdzieś mija jakiś strach, jakiś lęk, jakaś obawa. Drugi przypadek to miałem taki, tu opowiadałem już, yy, przyjaciel mój robi takie wycieczki yy, z klubem seniora. Z, Różowian, yy, z Różanki i z Polanki, nie? I oni tam sobie chodzą w koło Wrocławia i na Wyspie Opatowickiej też im kiedyś robiłem ognisko, właśnie z obecnym tutaj młodszym guru, który będzie prowadził to później wszystko. I była kobieta i przyszła do mnie i mówi tak, wie pan co? Ja bym chętnie przeszła po tych żarach. A ja mówię, no to kto ci broni? No ale ja mam spodnie i rajstopy pod spodem. A ja mówię, to wylicz tam krzaki, oni tam chodzą szczać, srać, no tak za przeproszeniem, bo jestem otwarty. Mówię, tylko uważaj na gówienka, idź, zdejmij spodnie, zdejmij rajstopy, ubierz spodnie i możesz przejść, nie? To nie skorzystała z mojej rady, nie poszła, nie zdjęła tych rajstop, ale znalazła koleżankę, która miała nożyczki i obcięła sobie te rajstopy. I przeszła. Słuchajcie, jak przeszła, jak jej puściły zawory, jak zaczęła płakać, jak przyszła do mnie i mówi, słuchaj, jak ja ci dziękuję, ja już jestem teraz inną osobą. Kobieta prawdopodobnie była zastraszona przez męża pijaka, nie, nie mogła sobie z nim poradzić. E, później rozmawiałem z Tadziem i mówi, Jacek, to nie ta kobieta, radosna, zadowolona, uśmiechnięta. Chociażby dla tego uśmiechu warto w ten ogień wejść. I jeżeli Kościół straszy mnie piekłem, to wiecie co? To to jest fantastyczna przyjemność. Przejście przez ten ogień, stanięcie z drugiej strony. Jak patrzę na, te, na tych ludzi, którzy przeszli po raz pierwszy, momentalnie widać zmianę. To bardzo ważną rzeczą jest, żeby nie rozciapieżać palców nóg. Bo wiecie, jak tam węgielek wejdzie między palce, to parzy. Trzymamy paluszki złączone razem i dreptamy. To jest pierwsze z B H P. Drugie z B H P. Nie wszyscy ludzie mogą chodzić po rozżarzonych węglach. A któż nie może? Nie mogą osoby, które brały jakieś psychotropy czy narkotyki.
Które są w stanie wskazującym na spożycie alkoholu, ale chyba tutaj nie ma takich dzisiaj. I epileptycy i kobiety w ciąży. Nie ma takich.
Cholera, jestem w ciąży. To nie mogę.
Nie, kobiet, kobiet, mówię o kobietach, Mareczku, słuchaj uważnie.
A, no tak, my kobiety wiemy.
No. E, to są tylko te cztery takie odstępstwa, czego nie wolno. E, kiedy się przygotujecie, chwycicie się za dłonie, Jacek wszystko wytłumaczy. Pamiętajcie, lewa ręka idzie do partnera po lewej stronie, a prawa tak. Lewa bierze, prawa daje, żeby ta energia krążyła.
Prawa do całowania.
O, a lewa do podcierania.
No i co ty, i co ty pamiętasz?
Dobrze. Na pewno dzwoni Żmigród. To nie jest tak, że o, ktoś tam wejdzie sobie, pójdzie, przejdzie i... To nie jest tak. Yy, Jacek w tym momencie się pomodli za wszystkich, kiedy będziecie się tak trzymali. I później okręg będzie chodził tak, jak zegar chodzi. Po jednym czy po dwóch obejściach puścicie dłonie i zaczniecie mały trud. Będziecie czuli wyraźne zimno pod stopami, ale jeszcze będziecie pogłębiali sobie, mówiąc zimno, zimno, zimno. I w pewnym momencie, po dwóch, trzech okręgach, kiedy Jacek wyczuje, że już można, po prostu wejdziecie.
Słuchajcie, nie?
Biegniemy zawsze z tamtej strony, wchodzimy w tą stronę i zawracamy tutaj. Żeby nie biegać. Tak, tak, nie. Z tamtej strony wchodzimy, biegniemy w tą, tu zawracamy. Zimno?
Zimno.
Zimno. No to może nie trzeba będzie nawet mówić, tylko będziemy się koncentrowali na tym, że jest zimno.
Powiedzieć, lepiej się najbardziej zimno.
I no i dobrze. I słuchajcie, jeżeli ktoś będzie szedł w tym okręgu i nagle poczuje, że jeszcze nie jest ten moment, nie wchodzi bokiem.
Chętnych proszę, tak. To nie idzie.
Idzie następne koło. Idzie następne. I poczuje taki impuls i może śmiało wtedy wejść. I wtedy nic się nie stanie.
Dokładnie.
Nie róbcie nic na siłę. Słuchajcie, bo tu jest naprawdę, tu jest naprawdę sześćset siedemset stopni Celsjusza.
Na wyrost. No pięćset jest na pewno, jak nie lepiej.
I słuchajcie, tak, tak jak mówiłem, tak wygląda kolor czerwony w naturze.
Tak będziemy biegli.
Ona będzie tu nagrywała.
Te drzewa można fajnie zobaczyć. O kurczę, jak dużo chętnych. Ja nie mogę. Ty. Krzysiu, twoja żona idzie też. No. Chłopaki, wstyd. Tyle kobiet idzie, patrzcie.
Ale długa ścieżka wyszła. Nie, to jest czerwone. Słuchajcie, tu naprawdę, my jak to robimy w nocy, to bardzo długo utrzymuje się, utrzymuje się czerwony kolor i go widać. To jest teraz naturalny, naturalny czerwony kolor.
Ale dobra, tu mi nie przeszkadza.
Dobra, dobra, zaraz.
Nie ruszcie pierzeć paluszków.
Nie ruszcie tyle palców, dokładnie.
Jak ktoś omdleje, to tutaj pierwszej pomocy udzielam.
Cały czas włączone musi być.
Dlaczego tak mało nas jest?
Przeszkolony jestem.
Nie wiem, tak jakoś mało bez skarpetek się nie musi działki kopać.
Czujesz zimno i mówisz sobie zimno.
Dobra,
Stań bardziej z boku gdzieś, wiesz, bo ja go zasłonię, on jest za mną.
zimno, zimno, zimno. Zimno, zimno.
I nie będziesz go widziała. I mówisz sobie zimno, zimno. Zimno. I przy którymś tam nawrocie po prostu chodzisz, mówisz zimno, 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 zimno.
I to? Podobało ci się, co? Jednak warto takie coś przeżyć. A bo to zawsze przeżyć.
Ciepło, ciepło, ciepło.
Zimno, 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 zimno.
O, ale koleś tam musi stamtąd odejść, bo tam jest z tyłu kamera.
Halo!
Drugi raz to już takie normalne jest.
Tak.
A pierwszy raz coś, coś, coś łamujesz.
Ale pierwszy raz jak szłam, to miałam całkiem inne wrażenie. Teraz.
Ale zawsze są fajne.
No ubieraj te buty.
Siadaj sobie.
No to ja ubieram.
Niech mnie sfilmuje, że mam nogi brudne.
No mnie nie filmuj.
Pani też próbowała biegać?
Jego zaka.
Tak, chodziłam.
Kasia już, Kasia już biega.
A my się znamy.
Dobra, trzeba teraz ubrać ten.
Żarcie.
Dzięki.
To jest strach.
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma. Teraz trzeba.
Nie ciepło.
Zobacz, widzisz, że nie.
No to ci ciepło. No wiesz, jak tak trzymałem, wiesz? Mogę się przeżyć.
Jestem na zdjęciu.